Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam, jak zrobić pyszną i zdrową zupę szczawiową. Otóż potrzebne nam będą następujące składniki. 3 kartofle, najlepiej średniej wielkości, jedna pietruszka i jedna marchew. Zwróćcie uwagę, jak pokroiłam marchew. Marchew pokroiłam w słupki, ponieważ jeśli pokroiłabym ją inaczej, po prostu w poprzek, wtedy smak by szybciej uciekł. Tak samo zostaną pokrojone pozostałe warzywa, a dokładniej pietruszka, prawda? Bo kartofle możemy jak najbardziej pokroić w kostkę. No, oczywiście nasz główny bohater, czyli szczaw. Jest to szczaw siekany, konserwowy w słoiku. No i jedna kostka rosołowa. Ja myślę, że spokojnie starczy. Do tego 5 jajek gotowanych na twardo. Za chwileczkę się będą gotować. No i 1,5 litra wody. Spokojnie starczy. Woda już się zaczyna tutaj gotować, to znaczy przed chwilką ją dokładnie wstawiłam. Teraz tak, gotowanie jajek. Ponieważ jesteście, że tak powiem, na pewno już w trakcie przygotowania do świąt wielkanocnych, powiem Wam teraz, w jaki sposób ugotować jajka tak, by nie pękały. Po pierwsze, nie wkładamy jajek do wrzątku, tylko od początku w zimnej wodzie jajka gotujemy. Jeśli chcemy je później z łatwością obrać, prawda, to obficie solimy jajka, prawda, zanim je wstawimy i zanim zaczniemy gotować. Teraz, kiedy jajka się będą gotować, zostawiam je tak mniej więcej na 4 minuty, niech się gotują, ponieważ one tak od zimnego się będą gotować. Właśnie dzięki temu, że będą stopniowo nagrzewane wraz z wodą, skorupki nie będą pękały, gdyż nie będzie dla nich szoku termicznego po wrzuceniu na wrzątek, prawda? W momencie, kiedy woda nam się podgrzeje, wtedy wrzucimy kostkę rosołową, a potem wrzucimy warzywa. No i teraz już woda się zaczyna gotować i wrzucimy kostkę rosołową. Troszeczkę nam tutaj pociekło. Obiektyw paruje. To oczywiście można zrobić łyżeczką. W każdym razie można zrobić, że tak powiem, bardziej takim delikatnym ruchem. Teraz ta kosteczka przez chwilkę się będzie rozpuszczać. O, tutaj zobaczcie, już mam przygotowane warzywa do wrzucenia. Wrzucę je wszystkie razem. Powiecie, że kartofle się najdłużej gotują, ale one są pokrojone w drobną kostkę, jak widzicie, więc nie stanowi to żadnej różnicy w tym momencie.
No i teraz zobaczcie, warzywa już nam się ugotowały i teraz wrzucamy właśnie szczaw konserwowy. Dlaczego właśnie w ten sposób robimy? Bo tego szczawiu gotować nie trzeba, bo już jest konserwowy. Prawda? I już jest po prostu sporządzony, więc po prostu tylko chwilę pobędzie razem z warzywami. Teraz, kiedy już widzimy, że szczaw z pozostałymi składnikami się zagotował, wrzucamy jajka do zupy. Pokrojone są jajka na pół. Lepiej je wrzucić do zupy, to wtedy od razu wszystko razem, bo tak jak na przykład się odłoży, to następnego jajka takie dnia takie jajka są nieświeże i jajka zimne, zupa gorąca i to tak już nie smakuje dobrze. Jajka możemy wrzucać ręką, jak ktoś ma odwagę, albo po prostu łyżką. Teraz na koniec, zobaczcie, wrzuciłam jajka, widzicie? O, i teraz ładnie mieszam tą zupkę. Jeszcze nie wyłączyłam, że tak powiem, gazu, chociaż ja mam kuchenkę elektryczną, no ale tak się mówi, no to powiedzmy, że właśnie gazu nie wyłączyłam. I teraz powiem Wam w ten sposób. Ponieważ szczaw i szpinak mają bardzo dużo szczawianu, co obliguje nas do spożywania tychże warzyw w towarzystwie mleka lub śmietany, to najlepiej dodać kilka kropel śmietanki słodkiej albo odrobinkę mleka wlejemy. Dosłownie kilka kropel. I teraz jak to wszystko już się razem zagrzeje, zupa będzie gotowa, zdatna do spożycia. Na koniec oczywiście jeszcze można doprawić solą, pieprzem do smaku. Tak więc to wszystko, moi kochani. Życzę Wam smacznego. Dziękuję za oglądanie tego filmu. Zapraszam do zadawania pytań, podsuwania tematów oraz subskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia.